Cześć, witam Was na kanale Marcin Kotowski Fishing. Dzisiaj na zaproszenie Michała na takiej zabagnionej, niewielkiej wodzie, gdzie podobno występuje sandacz i my dzisiaj będziemy próbowali go złowić. Yy, Michał nie jest koguciarzem, więc on guma, a ja spróbuję na koguta i zobaczymy znowu taki challenge. Kogut i z guma, co będzie lepsze, yy, ale nie obiecuję, że będę tylko na to łowił, będę szukał właściwej przynęty. Zobaczymy, czy jest woda płytka, zobaczymy, czy jest woda głęboka, zobaczymy, czy te ryby będą tutaj chciały. Michał wchodzi do wody, zobaczcie. I już rzuca. I czy to jest sprawiedliwość? Chyba nie. Mamy końcówkę dnia, została nam godzina, dwie łowienia. Z tego też powodu ja się spieszę. Ja się po prostu spieszę, bo jak nie zdążę, e, nie dosyć, że muszę tracić czas na ustawianie sprzętu i nagrywanie, to za chwilę mi ten czas wyparuje, skończy się dzień i, i nic nie nagram. Chociaż może zostaniemy dzisiaj troszeczkę po zmierzchu, może z pół godziny, godzinę i spróbujemy Wam coś nagrać po nocy. Zobaczymy, czy te ryby w ogóle będą chętne i aktywne. Patrzcie, czy udaje się złowić rybę, na co jest najskuteczniejsze i czy kogut, czy guma. Odwieczne pytanie. Wrzuciłem swoje pudełko z nowymi kogutami. Spin Magic. Bardzo dobre, fajne, delikatne koguty, delikatne piórka. Wrzucę Wam link do tych kogutów, żebyście mogli sobie wejść na sklep i sobie je wybrać. Oczywiście wiecie, że wspieram je Fishingstore, także współpracujemy. Wspiera kanał. Jak Wy chcecie mnie wesprzeć, to wchodźcie w linki. Kupujcie, róbcie zakupy. No i co? I będę dalej Wam wtedy tworzył te piękne filmy. Spróbuję mu skopać dupę. No. Michał mówi, że miał już branie.
Tak.
Takie szybkie pociągnięcie to jest dobry znak. Ale pięknie słoneczko wieczorem, a ja ata. Zaczynam od białasa. osiem gram. Zobaczymy, czy tu w ogóle da radę podbić.
To rada.
I jak tu długo schodzi.
Tu jest dosyć, dosyć płytko ogólnie, wszędzie.
O, hamulec dobry.
Ale wszędzie można spodziewać się ryby.
No, faktyko, że płytko od razu siadł.
Płytko, płytko.
Kurde, nawet bym powiedział, że jest ciężko.
A takie mam wrażenie, jakby w ogóle ta płycizna bardzo daleko szła, co?
Idzie dosyć daleko, tak. <clears throat> Ten, ten rów się dosyć daleko zaczyna, jest ciężko dorzucić, nie? Do niego.
Jakbyśmy weszli.
Jak wejdziesz, to tak. No tutaj to ja...
Ale łowić w tym rowie?
No tak, tak, no. Ja...
Czyli trzeba dorzucić do niego.
No znaczy, wiesz co, one wychodzą, nie?
Aha.
Tam nie ma, że tak, że nie, nie?
Teraz jeszcze nie wychodzą.
Teraz jeszcze nie, ale myślę, że tak z godzinka. Hmm.
O, ale wiatr mamy straszny, nie? Boczny.
Tak, no. Tutaj.
Chciałem, chciałem, zobaczcie, już jestem tak głęboko, widzicie? Ale tu jest yy, tyle samo mułu, co wody, więc nie chodzi mi o ten metr, jednak trzeba yy, zachować rozwagę <laughs> i przede wszystkim, wiesz, będę bardziej mobilny do ryby, nie? A bardziej może sobie...
To najtwardsze chyba jest z tego narożnika, jak ta ścinka tutaj wychodzi, jest chyba tam najtwardziej, bym powiedział.
No. Zaraz tu sobie coś znajdziemy, swój własny kąt. Wciąga mnie, ale patrzę. Czy gdzieś nie złapię jakiegoś dołka. O. Liczymy, patrzymy, ile to opada. Mniej więcej tyle samo wszędzie. Może być podanie, pierwsze, drugie podbicie i może być strzał, bo jeszcze złapiemy trochę tą głębszą wodę. Potem jak już się będzie robiło ciemno, na pewno one tu nam wyjdą na ten blat. Będą po prostu tu żerować za rybką. Ale teraz może być tak, że tylko te pierwsze podbicia może trafimy rybę. No ja zaraz chyba zmienię jednak, bo nie mam lżejszych kogutów, jeszcze poszukam. Jak nie znajdę lżejszego, to zmienię. Bo przydałaby się wtedy szóstka, zmienię na lżejszą gumę. O, wiśtawio. Odejdę trochę, zobaczcie, od Michała, dlatego że mamy paskudny wiatr boczny i nic nie czuć, jesteśmy spóźnieni, nie będziemy wiedzieć, że, że mieliśmy branie. I, i powiem wam, że no fatalnie się łowi, powinniśmy łowić z wiatrem albo totalnie pod wiatr, pod wiatr krótszy rzut, ale też dobrze napięta linka. A jest najgorsze łowienie wiatr do boku, bo jak czujemy rybę, to już jest często po wszystkim. No ale co zrobić? Na bardzo wysokim kiju łowię. W tym wypadku akurat dobrze, że mam długi kij dwa pięćdziesiąt jeden, ale gdzieś mam chyba jeszcze węzełek. Bo i trochę rzutem zyskuję i podbiciem.
No i tak się posiłkuję tym, że robię trzy podbicia, żeby to było w miarę wysokie i złapać trochę odpadu. Normalnie bym łowił na raz albo na dwa. No ale próbujemy. Próbujemy. Michał mówi, że miał znowu branko.
Tak, wygląda na to, że kolejny kontakt.
O, dziurkę.
Tutaj zostawił ślady.
I do zbroje zakłada.
Zakładam do zbrojki, bo no kurczę, tak dzisiaj biorą chyba nie do końca, tak byśmy chcieli. Ale może jeszcze się odpalą, nie?
Tak. No, my tak sobie tu mówiliśmy, nie nagrywaliśmy tego, że jakby ta odległość rzutu jest ważna i nie możemy zjechać z wagą, tak jak na łódce byśmy mogli zjechać z wagą, dlatego że stracimy rzut, więc jakby no te...
Na to liczymy. Zbrojka trochę długa.
Ty na sześć czy na siedem teraz łowisz?
Yy, siedem.
Na siedem gram, no minimalnie sześć gram, ja takich kogutów nie mam, chociaż ten może mieć takie tam sześć siedem gram, jedyny mój taki, więc go zmieniam, ale jakby no skrócę sobie przez to trochę rzut. Za chwileczkę, jak nic nie będzie, to wchodzę też na gumę, bo y, trzeci kontakt Michała, więc ewidentnie chcą tą gumę. Nie miałem żadnego kontaktu w koguta. Słońce właśnie nam zachodzi. Brania się skończyły, ale czas na gumę. Kogut nie zdał egzaminu, bez dotyku. O, a ta guma... O, na ośmiu, patrz, krótszy rzut będę miał, nie? Niż na koguta. Tak jakbym już rzucał na ten, za ten stok, wiesz? Znaczy przed. Kogutem czułem, że rzucam tam na te dwa, trzy podbicia po takim stoczku.
No kogut jednak lepiej dużo leci, no.
Tak. Ale może agresywny ruch gumy go pobu- je pobudzi, bo no nie chciały tego koguta, jeżeli tu są oczywiście.
Coś siedzi. Trzy.
Nie żartuj.
Chyba tak, no. Albo taka mała ryba, że wiesz, że... Nie, chyba trzy.
Ha. Miałeś rybę. Rzuć jeszcze raz. Daleki rzut był od razu, nie?
Trzy.
Ale normalnie czułeś boom?
Normalnie to takie, wiesz, takie, nie takie, że wiesz, nie wiadomo co. No zobaczyłem potem, może coś jakiegoś małego ja siedzi, może to jakiś okoń, nie? Ale raczej nie.
No zobaczymy, czekam, czekam cały czas.
Chyba nie, chyba nie.
Chyba nie masz ryby.
Nie, nie, nie.
Zaraz zobaczycie, co on tu zmontował.
Tutaj chodzę.
Jeszcze póki jasno.
Chociaż?
Ty masz rybę. Jest sandacz! Jest sandacz!
O Boże!
Normalnie wyjdę do ciebie. Zobaczcie, co zmontował. Ja może to samo zrobię.
O Boże!
Patrzcie. Potrzeba matką wynalazków. Bardzo daleko, bardzo płytki zbiornik. dwadzieścia gram czeburacha.
I drop shot. <laughs> I jest sandacz brzegowy. Sandacz, no pokaż go.
No, o panie, tu ciężko go złapać, jest taki wielki.
No.
<laughs>
<laughs> Ale jest.
Ale jest.
Takich dużych tu nie łowiłeś nigdy, nie?
Jeszcze nie, to jest pierwszy.
Pierwszy.
Pierwszy taki duży tu.
Ale jest.
Już się pomylił.
No jeszcze się... O, zobacz.
Chłopaku tam, chłopaku tam.
Jeszcze się pomylił. Tam. <laughs> Nie.
Nie, nie chcę, chcę z nami jeszcze trochę pobyć.
No, nie w tym kierunku. Ale od razu ci strzelił. Jeżeli masz jeszcze jedno branie, to ja coś takiego zmontuję.
Od razu.
Słuchajcie, walczymy o to, żeby wyrzucić, bo tu jest mulisto, płytko, metr wody. Czym dalej, tym trochę głębiej. Czym dalej, tym trochę głębiej. No i co? Wymyśliłeś drop shota z czeburachą dwadzieścia gram. I od razu strzał, tylko wpadło. Mówisz, do, wyszedł ci rzut, nie?
Wyszedł mi rzut, mówię, no mo może być coś z tego.
Zobaczcie. Nie zobaczycie.
Nie, to dosyć jest.
<laughs> Ale daleko. I od razu z pierwszego opadu.
Nie, opadło, wiesz, raz tak pociągnąłem agresywnie.
I bum.
No.
Pięknie. Może jeszcze jedna wejdzie.
Oby.
Hmm? A ja tradycyjnie. Tradycyjnie i nadarowaną łowię teraz. Zaraz wyjmę wam pokażę. No teraz już zwinę normalnie. Łowię nadarowaną, <laughs> bo mówią, że przynosi szczęście. O, łowię nadarowaną. I miałem branie, patrzcie. O, tu są dwa zęby. O, tu. Patrz, tu jest trzeci. Tak go trzymał. Akurat chyba obok haka, bo jak tu były zęby, to musiał tak trzymać. O, nie udało się.
Nie trafił się to.
Nie trafił się. Nie trafił. Ja osiem gram i ile fabryka dała? Czuję się, jakbym nad morzem rzucał. Ale ty fajnie wymyśliłeś z tym dropkiem. Fajnie wymyśliłeś. Znaczy tak w sumie to był wspólny pomysł. Bo ty wymyśliłeś troka, a ja mówię, nie, nie, zmontuj z tego dropa.
Chyba tak. No, dokładnie tak było, bo... Ale ten trok się tutaj na, te, na z tą czebrachą by się plątał, to by było to...
Nie, on by się plątał i by siadł. A teraz wiesz, cały czas ta guma jednak jest w powietrzu. No dobrze, może będzie metoda na odległość tutaj. I jak one by były na braniach, to może by...
Może to by było skuteczne.
Tak, może by... A widziałeś, jak miał całe w gardle?
Tylko żeby nie... Tylko żeby nie było tak, jak ty mówiłeś, że jak byłeś na wyjeździe, to że dużo mniejsze ryby, że...
No. Tak, mniejsze ryby na dropa łowiłem, ale wiesz, no to jakby no, na główkę chciały większe i, i, i częściej, a na dropa mniejsze łowiłem i, i ten, no i rzadziej. Ale to wiesz, no tu, tu, tu chodzi, tu chodzi tak naprawdę, żeby dojść do łowiska.
Tak.
Żeby dojść tam dalej do tych ryb. No ja będę czekał, aż one z nocą podejdą bliżej.
Mamy taką nadzieję.
Miejmy taką nadzieję.
Jest, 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 było branie. Jest ryba. <laughs> Jest ryba i będę chyba wam musiał przyświecić telefonem, bo wy na pewno jej nie widzicie. O, szybko wyciągam telefon. Zaliczyłem, miałem stryka, założyłem divera, tego jasnego, mówię, co ja mam założyć? W tą przynętę najbardziej wierzę. W tą przynętę najbardziej, zobaczcie, wierzę. W tą. I jest. Jest. Jest sandacz tej wody. Jest sandacz. I pozwolicie, że zrobię sobie zdjęcie. Jest. Pięknie. Po prostu cudnie, pięknie. Zobaczcie. Zobaczcie. Jest. No i płyń. Popłynął. <laughs> Można? Można! Pięknie. Jestem zadowolony. Kolejny sandacz zaliczony z kolejnej wody. No nie wziąłem czołówki, no nie wziąłem czołówki, bo jakbym miał czołówkę, to byście to widzieli. Ale ja rzucam dalej. Próbuję. Próbuję. Rzucam dalej. Wszystko w błocie. A może tam jest taki ten dołek? Nie, mówi, że nie ma tam tego dołka.
No tu, znaczy ten dom.
Ten, wiesz, że dołek, górka. Zobaczcie. Ho, ho, ho! Jest drugi, widziałeś, że mi siadł?
Pod nogami.
Pod nogami, aż nie wierzę w to, normalnie wam znowu zaświecę. Nie wierzę w to, co się dzieje. No, drugi. No nie wiem, czekajcie. O, patrzcie to. Zobaczcie to. A nie, to zdjęcie zrobiłem, czekaj. O, jest. O, jest teraz. Już się za... Zobacz, jak zechlał. Nie ma przynęty. Wiesz, jakie branie miałem? Ale widziałeś gdzie? Brudny jest. Już go wyczyścimy, już go wypuszczamy. Znowu wędka w syfie.
Ale drugi kontakt, druga ryba.
Drugi kontakt, druga ryba i zobacz, co jest. Patrzcie.
Zachlany cały.
Zobaczcie to. Cały zechlany. Świeć, świeć, no.
Przepraszam.
Cały, zobacz, zechlany. Zobacz. Płyń. No płyń, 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 płyń.
Młynek od piachu, panie.
Zobacz, jaki nocny wojownik. Stoi jeszcze tu, zobacz. Ale on wziął ile ode mnie? pięć metrów?
No za, za długość kija.
<laughs>
<laughs> Nie, nie spodziewałbyś się, nie?
Dobrze było, nie?
Tak pod nóg brania.
Oj, zobacz to.
Ten młynek jest od piachu cały, coś tu musisz wykombinować, panie.
Damy radę. To jest test, zobaczcie, to jest test nowego Arisa. Daje radę. Dobry hamulec, dobry nawój plecionki i nawet, yy, jak to mówią, dobry koń i w błocie pójdzie.
Dokładnie. <laughs>
<laughs> Ryby są, to i humory są.